A teraz chciałbym zaprosić na scenę wiceprzewodniczącego Porozumienia Autyzm Polska, członka Małopolskiej Wojewódzkiej Społecznej Rady do Spraw Osób Niepełnosprawnych, członka Forum Dialogu PFRON, Edwarda Bolaka, wiceprzewodniczącego Porozumienia Autyzm Polska. Pan Edward Bolak wraz z inicjatywą społeczną rodziców dzieci w spektrum autyzmu jest głównym inicjatorem dzisiejszego wydarzenia. Dziękuję panu Edwardowi za okazanie naszej uczelni, za zaufanie okazane naszej uczelni i powierzenie organizacji tej ważnej konferencji.
Szanowni Państwo, o, działa wszystko, ja sobie tylko wypróbuję prezentację, jeżeli Państwo moglibyście uruchomić. Bardzo dziękuję za zaproszenie, bardzo to jest dla mnie duży zaszczyt. Ja się czuję oczywiście jako współorganizator, ale oczywiście dziękuję bardzo gospodarzom Wyższej Szkole Biznesu, także to jest wielka sprawa i wszystkim oczywiście gościom za możliwość powiedzenia paru słów. Proszę Państwa, cóż tu popatrzę, a już będę, na razie jeszcze nic nie widać. O. Szanowni Państwo, to jest tak. Tutaj podczas ostatniej prezentacji zobaczyliśmy pewne możliwości, prawda, że co wybrać, ale pytanie zasadnicze jest, co jest dostępne i ile jest miejsc w tych wszystkich propozycjach, czyli czterech jakby poziomach czy rozwiązaniach. Oczywiście każde z tych rozwiązań jest w zależności od potrzeb, od funkcjonowania danego ucznia, danego dziecka autystycznego. Tutaj cały czas widzicie Państwo filmy i informacje o głównie z przedszkola, prawda, głównie przedszkola Autostop. I być może tutaj widzimy te osoby, które w przyszłości mogłyby się stać pracownikami, tak jak Maciej Okszturski, pan doktor. Także no, to wszystko zależy, żeby one, te wszystkie młode dzieci, małe dzieci, nie musiały przeżywać tego, co pan Maciek, prawda, żeby miały tą drogę trochę lepszą, trochę bardziej płynną i dostępną przede wszystkim. Widzicie Państwo na sali te osoby, które mają takie t-shirty niebieskie z tytułem Zrozumieć i wspierać, z napisem. Bardzo dziękuję. To są rodzice właśnie, którzy właśnie się martwią o to, jaka jest przyszłość. Bo oczywiście zapewne na terenie państwa, miasta i tutaj regionu, powiatu, na terenie Nowego Sącza są szkoły, są te wszystkie cztery elementy, które widzieliśmy, ale czy jest wystarczająca ilość miejsc, czy uczelnie przygotowują kadry w sposób taki, że rzeczywiście ta nauka, to wsparcie, ta edukacja jest dostosowana do nowoczesnych form wspierania osób w spektrum autyzmu. Ja mam takie doświadczenia, ponieważ jako tutaj różne wymieniono różne tytuły, powiedzmy, czy funkcje, natomiast jestem przede wszystkim praktykiem, jestem terapeutą, jestem specjalistą w sprawie autyzmu, który bezpośrednio pracował z osobami z autyzmem, ale z dorosłymi. Więc musimy zastanowić się, do jakiej przyszłości te osoby są przygotowywane, prawda? To tutaj też było w przypadku wystąpienia pana Macieja Okszturskiego ważne. Już przepraszam, staram się może Coś tutaj nie działa, zacięło się. Przepraszam za kłopoty techniczne, ale o, teraz pewno pójdzie szybko. Tak, to nasze spotkanie jest oczywiście możliwe dzięki projektowi, dlatego te wszystkie tutaj loga i rzeczy formalnie, także jesteśmy. Nasza fundacja, Fundacja Wspólnota Nadziei, realizuje projekt właśnie Zrozumieć i Wspierać ochrona praw osób z autyzmem, podczas którego są możliwe tego typu spotkania. Bardzo się cieszę. Tutaj na terenie Nowego Sącza miałem okazję spotkać się z przedstawicielami Stowarzyszenia Nadzieja. To nie jest miejsce tylko i wyłącznie dla osób autystycznych, ale też bywają tam tacy uczestnicy na przykład warsztatów terapii, ale też działa tutaj oczywiście Fundacja MADA, której uczestnicy warsztatów byli przed chwileczką z nami, ale no teraz już chyba poszli na catering, do którego też Państwu po zakończeniu naszego spotkania zapraszam tam w drugiej części. Ale wracając do rzeczy. Oczywiście nie będę mówił o projekcie, bo mam 10 minut i nie o to chodzi. Proszę Państwa, to jest dość stare są dane, 2016, 17, 18. To chodzi o to tylko, żeby poglądowo sobie spojrzeć. Także to jest ten system informacji oświatowej elektroniczny. Widzimy, jak to są lata szkolne. Wzrasta liczba uczniów z autyzmem lub z zespołem Aspergera, ale także uczniów z niepełnosprawnościami sprzężonymi, w tym z autyzmem. Bo musimy zdawać sobie sprawę, że oczywiście są osoby w pełni intelektualnie sprawne, z zespołem Aspergera, jak jeszcze do niedawna mówiono. Oczywiście już teraz według nowych klasyfikacji ten sposób mówienia już trochę odchodzi w przeszłość, ale głównie chodzi o to, że autyzm prawie nigdy nie występuje w sposób taki czysty, jako sam autyzm. Zawsze ma jakąś domieszkę, jakieś inne sprawy, które też towarzyszą i które kształtują przecież jednego człowieka, prawda? Czyli głównie też jest kwestia autyzmu i niepełnosprawności intelektualnej. I tutaj są zupełnie inne potrzeby i zupełnie inne też oczywiście potrzeby instytucjonalne czy związane z edukacją i oświatą. Widzicie Państwo, ta fala rośnie, prawda? Oczywiście jakby znaleźć, to są dane z raportu NIK-u, więc one były za ten okres 19, 20 i aż do dzisiejszych czasów mniej więcej jest ten trend. Także tak, teraz mamy na etapie edukacji uczniów autystycznych, czy z zespołem Aspergera, czy z problemami sprzężonymi. Jest ich dość dużo i oczywiście jakoś są i jeszcze trochę będą w tej edukacji, ponieważ do przedłużanego momentu 24-25 roku życia mamy czas. Ale musimy sobie zdawać sprawę, że kształtując politykę społeczną, po pierwsze muszą być właściwe miejsca w tych placówkach edukacyjnych, tak żeby przygotować do przyszłości te dzieci autystyczne, żeby one były jak najbardziej samodzielne, żeby dawały sobie radę, żeby mogły wejść w placówki dzienne, żeby miały dorosłość związane być może z jakąś aktywnością, być może z pracą w niektórych wypadkach. Więc planując tą politykę społeczną, zobaczmy, że za chwileczkę, kiedy już kończy się ten okres magiczny 24-25 rok życia, to wpadają, jak często rodzice mówią, w dziurę systemową. Nie mówię tutaj w tym miejscu, tylko w całej Polsce. Nie ma propozycji, niechętnie są przyjmowani do środowiskowych domów samopomocy albo nie ma tam miejsc, do warsztatów terapii, a do ZAZ-ów to już w ogóle jest wyższa szkoła jazdy, jak to można kolokwialnie podsumować. W każdym bądź razie I nawet jeżeli ta edukacja stara się jak może i rzeczywiście od wielu lat zauważam, że postęp, przygotowanie dzieci autystycznych jest o niebo lepszy niż 20-30 lat temu, bo my mamy takie osoby u siebie w fundacji, te właśnie starsze. Otóż są bardziej przygotowane, są samodzielne, społecznie rozwinięte, komunikacyjnie, stosujemy metody AAC i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest istotne, ale i tak potem są w domach rodzinnych. Jeżeli mówimy często długotrwale bezrobotnych, że wystarczy, że pół roku siedzi się w domu i nie ma się propozycji i człowiek już jest bierny, nie wychodzi, bardzo ciężko mu podjąć jakąś aktywność, są specjalne programy, żeby mu pomóc, to tym bardziej dotyczy to osób właśnie z niepełnosprawnościami, z osób z autyzmem, ze sprzężeniami, prawda? One też, wydaje się, że dom jest najlepszym środowiskiem człowieka, ale niekoniecznie dla dorosłego jest to rozwiązanie dobre. Także często te umiejętności, ten wielki trud nauczycieli i te pieniądze, które zostały włożone w przygotowanie tych dzieci w bardzo szybkim tempie, nie chcę tutaj przy rodzicach aż tak w czarnych barwach wszystkiego, bo bywa różnie przedstawiać, ale no z zasady jest tak, że on jest tracony, że następuje regres, więc też tego nie chcemy. Zobaczmy ten autyzm w przestrzeni całożyciowej. Oczywiście tutaj jest najważniejsze, że przedszkole, prawda, jest świetne, jest według najnowszych tutaj rozwiązań związanych z właściwą terapią, z właściwą edukacją dzieci autystycznych. Natomiast rodzice, jak sądzę, bardzo mocno zabiegają o to, żeby powołać czy znaleźć miejsce przyjazne, gdzie kadra będzie wyedukowana, gdzie ich dzieci znajdą kontynuację. Bo pewno jest trochę takich miejsc, ale jest ich niewystarczająca ilość, a przydałaby się specjalistyczna placówka edukacyjna w tym zakresie. Dobrze, to jest to. To jest moja fundacja, więc zajmuję się dorosłymi. Mamy ośrodek pobytu stałego. Być może Państwo słyszeliście o ośrodku Farma Życia, to jest właśnie to, pani prezes. Tak szybciutko, żebyście Państwo, mam nadzieję, zobaczyli. To jest farma, dwa budynki wielofunkcyjne, części mieszkalne dla dorosłych. Mamy 10 mieszkańców, 32 zajęć dziennych uczestników, 7 hektarów, ekologia, zachęcam. To nie jest tematem dzisiejszej wypowiedzi, ale pokazuje przyszłość dla pewnej podgrupy osób autystycznych. Nie będziemy oglądać tych filmów, mamy też oczywiście owieczki, żebyście Państwo mieli też tego typu slajdy, to są te budynki, tak wygląda farma, żeby zwizualizować, a wiemy, że osoby autystyczne często myślą obrazami, jak nas poucza Temple Grandin, więc każdemu nam z nas przydaje się tak. Moją fundację, co pewno pani prezes by mnie tutaj zamordowała, pomijam dość szybko, ale chcę dać okazję rodzicom, bo to jest główny temat. To jest nasza mieszkanka, także no już mamy osoby nie w wieku oczywiście zbyt młodym i tak dalej. Także starzejący się problem osób autystycznych też jest bardzo ważną, czyli ta przyszłość, do której przygotowujemy.
My akurat jako fundacja musimy mieć ośrodek, bo zajmujemy się osobami z autyzmem i z niepełnosprawnością intelektualną, które w wielu wypadkach są właśnie niemówiące, które potrzebują pomocy, opieki, a nawet pielęgnacji w ubieraniu, w myciu, w jedzeniu, nawet w takich prostych rzeczach. Więc to jest pewna podgrupa. Tak też wygląda autyzm. Jest pan Maciej, tak, doktor prawa. Są osoby, które kończą wyższe uczelnie i ten ruch samorzeczników mówiących we własnym imieniu jest duży, ale te osoby nie potrzebują takich rozwiązań na dorosłość. Być może innych, ale nie aż takich, ale też jest taka grupa. No to jest nasza fundacja, kolejni mieszkańcy, żebyście Państwo też zobaczyli, no, jakich dorosłych mamy. Już przejdę do głównej. Mamy ekologiczne gospodarstwo, tam są prace, czyli ten pomysł na dorosłość, na aktywność, bo dorosłość składa się z dwóch elementów. Dom, mieszkanie, jakaś aktywność sensowna, prawda? Jakieś poczucie sprawstwa, coś, co by rozwijało daną osobę przez całe życie. Także tu mamy po prostu panią naszą mieszkankę. O tym wszystkim można byłoby mówić i ja bardzo często lubię i długo mówię, ale może dam teraz, o, to jest nasza farma. Natomiast oczywiście kwestia rodziców. Są liczne, oprócz tego, że doświadczenia, relacje, są liczne książki, niekiedy straszliwe, niekiedy pokazujące, o, jak na przykład to słynne Jacka Hołuba, żeby umarło przede mną. To straszne słowa, to potworne słowa, to wyraz beznadziei, jednocześnie takiego niewiary w system, w to, że ktoś przejmie tę opiekę, że jest w stanie zapewnić serce i że lepszym rozwiązaniem. Oczywiście to wynika z rozpaczy, prawda? Nie trzeba tego traktować w sposób taki, no ale ten tytuł nie tylko dotyczy oczywiście osób autystycznych, ale książka jest też o innych rodzicach, opiekunach matek. Mamy dużo takich właśnie świadectw, też polecam Państwu. Dobrze, bo literatura jest duża, ale oczywiście tutaj mamy osoby, które tego doświadczają na co dzień na sali, więc myślę, że to nie tylko książki, ale jeżeli ktoś... Oczywiście jest kwestia rodzeństwa, prawda? Też często o tym nie myślimy, bo cały system rodzinny jest zaangażowany w opiekę, często dotknięty, często rodziny się rozpadają, a rodzeństwo albo wcześniej wychodzi z domu, albo podejmuje tę opiekę, co jest zadaniem całożyciowym i ponad siły każdego z nas. Więc tutaj też musimy zdawać sprawę, że oczekiwania rodziców są bardzo duże i to na każdym etapie edukacji. U nas może tutaj jakby ten długotrwały stres, te opieki, te doświadczenia obciążeń związane z opieką, brak akceptacji na cały system oddziałujące sprawy. To są straszne rzeczy. Musimy pomóc. Musimy system wsparcia stworzyć, który jest przez całe życie od edukacji aż do starzenia się osób z autyzmem. I to jest coś, co rodzice wiedzą i po prostu nie myślą o kolejnym etapie, ponieważ walczą o przetrwanie na każdym z tych etapów. Walczą przed diagnozą, nie są pewni, to jest dramat, sygnały prediagnostyczne i różne rzeczy straszne, nie wiadomo, co się dzieje.
Diagnoza jest kłopotem w Polsce, tak trwa długo, nie ma dostępu, nie zawsze jest rzetelna, nie zawsze jest w przypadku osób, które są na pograniczu, jak mają tylko cechy autystyczne, możliwa. Wczesna interwencja, dostępność do edukacji i tutaj mamy ten czwarty punkt, specjalistyczna edukacja i terapia, piąty. O to zabiegają osoby, rodzice, którzy tutaj są z nami na sali. Oczywiście jest jeszcze kwestia wsparcia rodzin, orzecznictwo i potem placówki medyczne i wsparcie po dorosłości wspomagane w placówkach dziennych, oczywiście mieszkalnictwo czy aktywizacja zawodowa. Musimy wiedzieć, że, znaczy powinniśmy wiedzieć, że oczywiście z autyzmu się nie wyrasta, jak taki slogan trochę wytarty mówi. Tu macie Państwo takie straszne piktogramy Sklera do różnych pomocy, które pokazują, że nikt z nas nie jest w tym kręgu pominięty, bo to są i mężczyźni, i kobiety. Autyzm oczywiście trwa całe życie i zaangażowane są różne oczywiście obszary pomocy. Także pomoc społeczna, powiedzmy szeroko rozumiana oświata, wychowanie, resort zdrowia, kwestie niepełnosprawności, PFRON-u i tych wszystkich spraw. I to jest kwestia ponadresortowa. Żaden z tych resortów sam się sprawą nie zajmie, bo to jest żywy człowiek w różnych kontekstach, w różnych uwarunkowaniach. Jeżeli się nie dogadamy, tak jak tutaj Państwo nie zbierzemy, nie porozmawiamy, nie wypracujemy rozwiązań, no to nikt nie sfinansuje często bardzo kosztownych usług. Tutaj nie trzeba tego już ukrywać, na świecie jest to wiadome. Prawda? Wsparcie osób autystycznych, zwłaszcza z problemami, z zachowaniem, z zachowaniami trudnymi, z niepełnosprawnością intelektualną, jest kosztowne i wszyscy to wiedzą. Natomiast oczywiście jak rozłożyć te koszty, żeby one były w różnych miejscach, prawda? Żeby był ten montaż finansowy możliwy i żeby to było do udźwignięcia dla samorządów, dla rządu i tak dalej, i tak dalej. To jest całe zadanie i cała sztuka. Oczywiście, tak jak powiedziałem, często autyzm, ta głowa z puzzlem się łączy z tym, z niepełnosprawnością intelektualną i to jest jakby szczególna grupa. Dobrze. Oczywiście są też różne podejścia terapeutyczne do autyzmu. To jest tylko zbiór pewnych grup. Widzicie Państwo, to nie jest tak, że w jeden sposób pracuje się z dzieckiem autystycznym. Czasami między tymi podejściami jest kłopot. Czasami w oświacie mamy trudności, żeby na przykład wyjść poza jedno, na przykład podejście behawioralne ku bardziej złożonym, różnym społecznym. Tak. Ale to jest inne zagadnienie. Wracam do liczby dzieci posiadających orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego. Tam przedostatni to jest z autyzmem, tym z zespołem Aspergera. Widzicie Państwo, jak to wygląda w typach jednostek. Przedszkole, oddział przedszkolny, zespół wychowania przedszkolnego, punkt przedszkolny. Różnie oczywiście to może być, tak? Liczba placówek, liczba dzieci. Też jakby te liczby rosną. Tam ta kolumna przedostatnia, jak przypominam. Oczywiście to wymagałoby omówienia dokładnego. Jeszcze sekundkę. To są te dane, które mi się już... O. Natomiast oczywiście w województwach bywa to różnie. To są dane na przykład też tego samego, tylko pod kątem różnych województw.
Przepraszam, co pstrykanie trochę mi się nie udaje. Oczywiście to jest też tak, że widzimy, jak na przykład opinie o potrzebie wczesnego wspomagania wydane w różnych latach szkolnych dotyczą, to jest ta druga grupa autyzmu, w tym zespołu Aspergera, prawda? Bardzo spora procentowo ilość to jest właśnie dotycząca tego typu zaburzeń neurorozwojowych czy rozwojowych. Oczywiście mamy pewien system, tak, dziecko i rodzina i to wszystko jakby znamy od poradni, której rola jest naprawdę tutaj kluczowa po różne kwestie związane z ośrodkami, z poradniami innego typu i tak dalej, i tak dalej. I tak, teraz to są te dane, które były w tabeli, ale jakby porównując. Czyli mamy, że liczba uczniów corocznie zwiększa się około 20-20%. To w ogóle jest szokujące. Prawda? Jest fala, która idzie. I fala żywych ludzi trzeba będzie potem jakby w całym systemie, przez cały przebieg edukacji właściwie, no tutaj jakby oczywiście zapewnić im wsparcie, tak właściwe, odpowiednie do potrzeb i w dorosłości również. Nie chcę Państwa straszyć, to nie jest moja rola, to są dane NIK-u. No i to jest to samo, co było. Oczywiście, jakie są trudności, czynniki utrudniające, bo właściwie dlaczego to się nie dzieje, dlaczego te dzieci nie mogą iść i być dobrze, nie może być, tak? Otóż tutaj są takie pomysły na to, prawda? Brak wsparcia dodatkowych osób, zbyt liczne klasy, brak specjalistów, tak? Czyli tutaj zadanie dla uczelni, być może tej też. Tak? Bariery architektoniczne, oczywiście organizacja zajęć dodatkowych, niewystarczające wsparcie metodyczne i doradztwo i teraz tak jeszcze kwestia za mało dodatkowych zajęć i terapii. No takie są przyczyny i to dość procentowo spore. Oczywiście to jest też tak, że nauczyciele też mają swoje argumenty. To nie jest tak, że nauczyciele mówią, no dobrze, wszystko na nas, a my, no co? My mamy takie argumenty, jakie mamy zagrożenia. Nie mają czasu, nie mogą poświęcić uwagi. Mówią, że często ma miejsce dezorganizacja życia całej klasy, taki argument. Nie są w stanie sobie poradzić, tak? Niebezpieczne zachowania, no tutaj jest głównie pod autyzm, tak? Brak efektywnej pomocy innych, niedostosowane programy nauczania. To są dane z badań na nauczycielach, prawda? Czyli mamy taką sytuację. No i teraz tak, to nie o to chodzi, żeby się tutaj pochylać i mówić, no rzeczywiście są argumenty mocne obu stron, ale trzeba brać pod uwagę różne tutaj, różnych interesariuszy, różne grupy i przecież wszyscy mamy dla wspólnego dobra pracować. To jest klasyczna, z dawno, dawno klasyczna książka Goffmana o instytucjach totalnych. Może to już, ale oczywiście to teraz przejdę tak już podsumowując, bo edukacja to jest jeden z elementów. Ale mamy dorosłość, mamy prawa osób autystycznych, ponad 10 lat Polska od wprowadzenia konwencji, to wszyscy wiemy, niezależne życie, włączenie w społeczeństwo, artykuł 19, nowy model niepełnosprawności, już nie liczymy na łaskę, na Dobroczynność, charytatywność. Osoby niepełnosprawne, w tym osoby w spektrum autyzmu, mają prawo do rozwiązań, do uczestnictwa, do tego, żeby były włączone, czyli taki społeczny, medyczny model odchodzi, prawda? Czyli też zgodnie z tym, co jest postrachem wielu, wielu środowisk związanych z domami pomocy społecznej, mówi się deinstytucjonalizacja, a w domyśle jest likwidujemy domy pomocy. Oczywiście to nie jest tak, to nie jest takie proste. Niemniej jednak te elementy związane z deinstytucjonalizacją są bardzo ważne, ponieważ w przyszłości, przyszłość tych naszych dzieci, waszych dzieci, naszych osób autystycznych, no oczywiście może być związana z pewnymi placówkami, miejscami, które mają mocne cechy instytucjonalne, które stanowią zagrożenie dla autonomii, dla jakości życia tych osób, prawda? Tu mamy te cechy takie typowe, które właściwie każda instytucja przejawia, prawda? No nie ma wyjścia, bo się sama swoją inercją w ten sposób. Oczywiście w ramach różnych projektów, różnych pilotaży i tak można byłoby różne systemy wsparcia. I to jest coś, co ukradłem ten slajd z Zabrza, był jakiś projekt tego typu, więc wziąłem ikonografię, ale jest bardzo ciekawa, ponieważ oczywiście mieszkalnictwo, wsparcie środowiskowe, to wszystko, co wiemy, kręgi wsparcia, kręgi interwencji. Oczywiście są też takie. Ten kwadrat mamy szkoła przysposabiająca do pracy, warsztat terapii, tutaj przedstawiciele byli, SDS-y różnego typu, otwarty rynek pracy i te wszystkie rzeczy związane z ekonomią społeczną, prawda? Mieszkalnictwo w postaci mieszkań chronionych, ale też treningowych, wspieranych. I teraz nowe formuły mieszkalnictwa, czy programy na przykład realizowane dotyczące COM-ów, czyli Centra Opiekuńczo-Mieszkalne, program dla samorządów z Ministerstwa Rodziny. Zachęcam, 102 gminy sięgnęły po te środki. To oczywiście nie jest specjalistyczne rozwiązanie dla osób autystycznych, ale dla osób niepełnosprawnych. Proszę przemyśleć, czy Państwo by gdzieś tutaj w powiecie, w gminach powiatu, czy może w Nowym Sączu nie mogli takiego COM-u założyć. Jest też dla organizacji skierowany program, w tamtym roku był nabór do wspomaganych społeczności mieszkaniowych. Pan Wdówik, tu słyszałem, będzie u Państwa, on stoi za tym programem i myślę, że ma przyszłość ten program, czyli można zabiegać o środki. Wiem, że jedna z Państwa organizacji z Waszego miasta będzie jeszcze próbować. Tam chyba nie wyszło w pierwszej turze, ale zobaczymy. Oczywiście te zmiany systemowe są też związane ze strategiami, które powstały. Na przykład strategia na rzecz osób z niepełnosprawnościami zakłada takie rozwiązania nowe, być może część z Państwa korzysta, asystent osoby z niepełnosprawnością. Oczywiście jest z Funduszu Solidarnościowego. Oczywiście jest to krytykowane, że tam są przestoje, przerwy, już mnie Pan pospiesza, już będę kończył. Już, przepraszam, to nie o to chodzi, że nie będę omawiał tych wszystkich programów. W każdym bądź razie Podsumowując, może tutaj przerwę w tym momencie, bo jeszcze tam tych slajdów jest trochę. Otóż dzieje się trochę nowych rzeczy. Myślmy o osobach z autyzmem w przestrzeni całego życia i żeby ten system był z pomysłem na dorosłość, prawda? Do jakiej dorosłości szkoła przygotowuje, jakie umiejętności uczy. Czy potem to jest placówka dzienna, czy to jest być może zatrudnienie, czy inna formuła. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Przykro mi, że w takim ekspresowym tempie nie dało się pogłębić tematu, ale no taka jest konwencja naszego spotkania i już oddaję przede wszystkim głos kolejnym prelegentom. Dziękuję serdecznie.
Ja też przepraszam za to brutalne przerywanie, no ale niestety mamy takie właśnie